Każda kampania powinna mieć jasno określony cel. Jeśli chcesz, by jak najwięcej osób zobaczyło Twoją markę, wybierz zasięg. Gdy zależy Ci, by ludzie klikali i odwiedzali stronę, postaw na ruch. A jeśli chcesz, by wykonali konkretną akcję, na przykład zakup, zapis czy kontakt, potrzebujesz celu konwersja. I tutaj zaczynają się pierwsze błędy. Wielu użytkowników wybiera zły cel kampanii, a potem chwali się statystykami, które nic nie znaczą. Na przykład sklep internetowy chce szybko zwiększyć sprzedaż, ale ustawia kampanię na zasięg. Efekt? Reklama rzeczywiście dotarła do tysięcy osób. Liczby wyglądają imponująco, ale sprzedaż stoi w miejscu, a koszt konwersji rośnie. Kampania zasięgowa ma sens, ale na początku lejka, gdy budujesz świadomość marki. Jeśli jednak Twoim celem jest sprzedaż, musisz wybrać cel konwersja, bo tylko wtedy algorytmy uczą się, kto faktycznie kupuje. Pamiętaj, jeden cel równa się jedna kampania, a dobrze dobrany cel to połowa sukcesu Twojej reklamy.